Komisja zakończyła pracę Komisji Skrutacyjnej. Bardzo proszę o odczytanie protokołu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, protokół z głosowania. W głosowaniu było trzech kandydatów. Pan Zbigniew Ludwin otrzymał piętnaście głosów, pan czternaście głosów, pan Mariusz Tarca otrzymał czternaście głosów oraz pan Jerzy Wałęga otrzymał czternaście głosów na czternaście możliwych osób głosujących w tym momencie, więc wszyscy uzyskali sto procent głosów. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie Komisji Skrutacyjnej dziękuję za przeprowadzenie wyborów i za sprawozdanie. Pozwolicie Państwo, że zgodnie ze statutem odczytam uchwałę. Nie głosujemy nad uchwałą w związku z powyższym, że wybory zostały przeprowadzone w sposób tajny. Uchwała nr dwadzieścia osiem przez osiem przez dwa tysiące dwadzieścia Zgromadzenia Związku Gmin Ziemi Gorlickiej z dnia dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie powołania członków Zarządu Związku Gmin Ziemi Gorlickiej. Na podstawie artykułu siedemdziesiątego trzeciego ustępu drugiego ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu dziesiątego punktu piątego paragrafu dwudziestego piątego ustępu drugiego Statutu Związku Gmin Ziemi Gorlickiej Zgromadzenie Związku Gmin Ziemi Gorlickiej uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W wyniku głosowań tajnych na każdego kandydata oddzielnie do składu liczbowego Zarządu Związku Gmin Ziemi Gorlickiej obejmującego dziewięć osób wybiera się pana Zbigniewa Ludwina, pana Mariusza Tarsę, pana Jerzego Wałęgę. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo serdecznie gratuluję. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu siódmego. Podjęcie uchwały w sprawie powołania Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Szanowni Państwo, tą uchwałę będziemy procedować w sposób tajny, będziemy w sposób jawny, będziemy powoływać do składu Komisji Skarg i Wniosków i Petycji członków zgromadzenia w składzie trzech osób.
Jawny, jawny, to można, jawny.
Proszę o zgłoszenie kandydatów. Ja chciałbym zgłosić pana Roberta Ryndaka. Czy pan wyraża zgodę na kandydowanie?
Wyrażam zgodę.
Pana Bogusława Moronia. Czy pan wyraża zgodę?
Wyrażam zgodę.
Pana Tomasza Ptaszka. Czy wyraża pan zgodę?
Wyrażam zgodę.
I czy są jeszcze inne kandydatury?
Prosimy wniosek formalny o zamknięcie listy.
Bardzo serdecznie dziękuję.
Szanowni Państwo, przechodzimy do głosowania nad kandydatami. Rozumiem, że już nie ma innych wniosków w sprawie zgłoszenia kandydatów. Zamykam listę i przechodzimy do głosowania. Kto jest za tym, aby w skład Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Związku Gmin Ziemi Gorlickiej wchodził pan Robert Ryndak, pan Bogusław Moron i pan Tomasz Ptaszek? Kto jest za?
Pan Rafał Kukla.
Jestem za.
Pan Robert Ryndak.
Jestem za.
Nieobecny. Pan Grzegorz Nosal.
Jestem za.
Pan Wacław Ligenza.
Jestem za.
Pani Małgorzata Molendowicz.
Jestem za.
Bogdan Czeluśniak jest za. Pan Jerzy Wałęga.
Jestem za.
Pani Izabela Wąsowska. Nieobecna. Karol Górski. Obecny. Pani Małgorzata Małuch.
Za.
Bogusław Moroń. Pan.
Za.
Pan Zbigniew Ludwin.
Jestem za.
Pani Elżbieta Wansacz. Nieobecna. Pan Jan Przybylski.
Jestem za.
Pan Mieczysław Skowron.
Jestem za.
Pan Mariusz Tarsa.
Jestem za.
I pan Tomasz Ptaszek.
Jestem za.
Głosowało czternastu.
Bardzo serdecznie dziękuję. Na czternastu członków Zgromadzenia Związku Gmin Ziemi Gorlickiej głosowało czternastu za. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu ósmego. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany wynagrodzenia przewodniczącego Zarządu Związku Gmin Ziemi Gorlickiej w zakresie dodatku stażowego. Uchwała numer trzydzieści przez osiem na podstawie artykułu osiemnaście ustępu drugiego opuszczam preambułę. Zgromadzenie Związku Gmin Ziemi Gorlickiej uchwala co następuje. W paragrafie pierwszym treść paragrafu pierwszego punktu drugiego uchwały Zgromadzenia z dnia dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku numer osiem przez dwa przez dwa tysiące dziewiętnaście nadaje brzmienie: dodatek za wysługę lat w wysokości odpowiadającej obowiązującym przepisom. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Zgromadzenia Związku Gmin Ziemi Gorlickiej. Proszę o przeprowadzenie wyborów. Bardzo proszę, pan przewodniczący Zgromadzenia.
Możemy poprosić. Dziękujemy bardzo. My chcieliśmy tylko wskazać, dlaczego jest ta zmiana, ponieważ w dotychczasowej uchwale, która była podjęta dwudziestego pierwszego lutego dwa tysiące dziewiętnastego, dodatek za wysługę lat pana przewodniczącego był określony procentowo na określonym y, poziomie trzynastu procent. Mając na uwadze to, że uroda prawa samorządowego, jak i wynagrodzenia pracowników samorządowych wskazuje, że za każdy rok jeden procent się zmienia, to żeby nie procedować uchwał co roku, to proponujemy w ten sposób konstrukcję uchwały, żeby po prostu ona była zgodna z prawem i żeby już osoby, które zajmują się w związku sprawami wyliczeń, mogły na podstawie tej uchwały procedować co roku w odpowiednim procencie, który narasta, wiadomo, do dwudziestu. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję. Tak więc jest to zmiana formalna. Bardzo proszę o przeprowadzenie głosowania.
Pan Rafał Kukla.
Jestem za.
Pan Robert Rendak.
Jestem za.
Pan Mirosław nieobecny. Pani Grzegorz Nosal.
Jestem za.
Pan Wacław Ligenza.
Jestem za.
Pani Małgorzata Molendowicz.
Jestem za.
Pan Bogdan Czeluśniak jest za. Pan Jerzy Wałęga.
Jestem za.
Pani Izabela Wasowska nieobecna. Karol Górski nieobecny. Pani Małgorzata Małuch.
Za.
Pan Bogusław Moroń.
Jestem za.
Pan Zbigniew Ludwin.
Jestem za.
Pan Jan Przybylski.
Jestem za.
Pan Mieczysław Skowron.
Jestem za.
Pan Mariusz Tarsa.
Jestem za.
Pan Tomasz Ptaszek.
Jestem za.
Głosowanie czternaście.
Bardzo serdecznie dziękuję. Na czternastu członków zgromadzenia czternastu głosowało za. Uchwała została przyjęta jednogłośnie. Szanowni Państwo, przechodzimy do punktu dziewiątego, sprawy bieżącej, wolne wnioski. Są wnioski, pytania, zapytania? Nie ma. Przechodzimy do punktu.
Czy można jedno zdanie?
Bardzo proszę, pan wójt Wałęga.
Szanowni samorządowcy, drobna informacja związana z naszymi postępowaniami z zakresu wniosków grupowych. Wniosek elektroniczny e-urzędy. W dniu dzisiejszym komplet dokumentów zgodny z wcześniejszymi naszymi ustaleniami został przekazany do Urzędu Marszałkowskiego. Dziękuję zatem wszystkim Państwu, którzy przygotowywali materiały jako wsad do tego, tej umowy finansowej, która nas czeka w najbliższym czasie. Jak będzie podpisana umowa, to będziemy już na bieżąco Państwa informować o dalszej procedurze. Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie.
Panie Przewodniczący, jeszcze ja mam pytanie.
Bardzo proszę.
Ja mam pytanie do pana wójta gminy Moszczenica. Czy przetarg już został definitywnie rozstrzygnięty w sprawie O Z E?
W sprawie O Z E mamy postępowanie w K I O w Warszawie. Nie został wyznaczony jeszcze termin rozprawy. W międzyczasie wystąpiliśmy do prezesa Krajowej Izby Odwoławczej o to, żeby umożliwił podpisanie umowy z wykonawcą przed rozstrzygnięciem postępowania. To takie troszkę uderzenie było wyprzedzające, ale jest taka podstawa prawna. Jeżeli nawet prezes się nie zgodzi, to przynajmniej wierzymy, że przyspieszy to wyznaczenie terminu tej prawidłowej rozprawy. Komplet dokumentów wszystkich związanych z postępowaniem w K I O Warszawa.
Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję. Szanowni Państwo, czy są jeszcze pytania, wnioski? Nie mam. Zamykam dzisiejsze obrady.